Kolejny miesiąc przypominasz klientom o dokumentach, a Twoje regały uginają się pod ciężarem segregatorów? Nazywam się Zuzanna Kwiatkowska i jestem właścicielem Kancelarii Usług Księgowych T C E oraz ambasadorem marki Filabka dwadzieścia cztery. Wiem, jak wygląda codzienność biur rachunkowych. Od lat wspieram biura w codziennej pracy, współtworząc narzędzia usprawniające naszą branżę. Postaw na nowoczesne narzędzie dla biur rachunkowych Filabka dwadzieścia cztery z bezpłatną integracją K S E F. Dzięki K dwadzieścia cztery zapomnisz o mailach z dokumentami, Excelach do śledzenia terminu i bieganiu po segregatory. W imieniu dostawcy oprogramowania Filabka dwadzieścia cztery oraz swoim zapraszam Państwa serdecznie na szósty Międzynarodowy Kongres Biur Rachunkowych, który odbędzie się w Kielcach. M K B R to nie tylko przegląd nowych regulacji i technologii, to przede wszystkim miejsce do wymiany wiedzy i doświadczeń. To właśnie tutaj eksperci i praktycy kształtują przyszłość księgowości. W trakcie kongresu będę miała przyjemność poprowadzić praktyczny warsztat Nie pracuj więcej, tylko mądrzej. Porządek i automatyzacja procesów zaczyna się w K dwadzieścia cztery. Dowiesz się również, co zrobić w K dwadzieścia cztery, aby to system przypominał automatycznie klientom o dostarczeniu dokumentów oraz o płatnościach podatków i ZUS, a nie Ty. Jeśli szukasz rozwiązań, które oszczędzają czas, automatyzują pracę i wykluczają to, co zbędne, zapraszam już dziś. Dodatkowo na stoisku Filabka dwadzieścia cztery czeka na Państwa niespodzianka nawiązująca do etykiety biznesowej. Do zobaczenia na M K B R. Pracujmy razem, mądrzej, nie więcej.